W tym odcinku sprawdzę, czy jest możliwe nagranie odcineczka przed poranną kawą i na lekkim kacu. Jeśli to oglądacie, to pewnie jest możliwe, ale jest też wielce prawdopodobne, że będziecie chciały to oglądać na większym przyspieszeniu niż zwykle, bo rano jestem bardziej wolnomyślicielem niż w innych częściach dnia. Tyle tytułem wstępu do zadania. Od razu trzeba powiedzieć, że najwybitniejsze dzieła polskiej szkoły przeszkodniczego rysunku przy tym tutaj wyglądają jak amatorszczyzna. To jest absolutnie inny poziom, to jest niesamowite. Musiałem bardzo dokładnie poczytać treść i się pozastanawiać tak mocno, co autor miał na myśli, żeby dojść z tym do ładu, żeby wiedzieć, co to właściwie za układ. Najpierw myślałem, dlaczego to wisi na ukos. No i mój pomysł był taki, że może to jest umieszczone w wagonie, który ma jakieś przyspieszenie i w takim razie siła bezwładności to odchyla. Tylko że nie o to autorowi chodziło. Gdyby autorowi chodziło o coś takiego, to w danych musiałby podać albo przyspieszenie, albo kąt odchylenia. Bez jednej z tych danych to jest nierozwiązywalne. Więc przyjmę, że autor akurat rysując to krzywo trzymał tablet i wyszło na ukos, ale miało być pionowo. Takie założenie muszę zrobić, ale to nie jest jedyne założenie, które trzeba zrobić, żeby móc to rozwiązać. Problemem jeszcze są te, te linki tutaj. Co, co, co to jest? Te dwie. To się odwija, czy jak? I odpowiedź jest taka, że to nawet nie muszą być linki, to mogą być pręty przyczepione do sufitu. Tu jest sufit. Skąd wiem? Z tego zdania. Zaniedbaj tarcie na osi górnego walca. On tutaj ma oś obrotu i on się nie rusza, bo ta oś obrotu jest przyczepiona czy to na linkach dwóch, czy na prętach do sufitu. Nie będę próbował wykorzystywać tego rysunku do rozwiązywania zadania, bo takie przedsięwzięcie na pewno dałoby mi kurcę. A ja nie chcę od rana. Dlatego narysuję to w widoku z boku. Górny walec. Bloczek. To są te dwie linki, tylko w widoku z boku widzę je, no, no jedną widzę. Ale są dwie. Drugi identyczny walec. Teraz te linki czy pręty, które podtrzymują górny walec. No i sufit, który tradycyjnie rysuje się o takie kreski. Kiedyś się zastanawiałem, skąd te kreski komuś przyszły do głowy, gdzie to jest podobne do sufitu, ale mój cottage w Anglii ma takie belki pod sufitem i to nawet ładnie wygląda. I jak się spojrzy z ukosa, leżąc na podłodze, to można dostrzec jakieś podobieństwo, więc sufit.
Promień i promień. Ten walec nie rusza się w kierunku pionowym, jest twardo trzymany przez sufit i ten pręt, więc nie, nie przejmuje się siłami działającymi na niego w pionie, przynajmniej nie dbam o to, żeby była równowaga, wiem, że jest równowaga. Na ten walec działa siła ciężkości, no i te walce oddziałują ze sobą. Za pośrednictwem tej linki one się ciągną wzajemnie. To jest akcja-reakcja, więc te siły będą takie same, narysuję te siły. I druga dokładnie taka sama, czyli kopiuj wklej. Dokładnie taka sama, też trochę za dużo powiedziane, punkt przyłożenia inny i zwrot też. To są siły reakcji, jakimi linka działa na walce, bo walce ją ciągną. Te siły reakcji są takie jak naciąg linki, więc oznaczę te siły N. Czemu nie? Potrzebuję jeszcze siły ciężkości działającej na ten walec. I ta siła ciężkości musi być większa niż N, bo ten walec potrzebuje wypadkowej zwróconej w dół, bo on przyspiesza w dół. Q. Dla niekumatych jeszcze narysuję, jak się walce kręcą. Ten się kręci przeciwnie do zegara, a ten się kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Jakbym miał ocenić trudność tego zadania ze strony fizyki, to trzy albo cztery na pięć. Jakbym miał w trudność uwzględnić też interpretację tego, co autor miał na myśli, no to pięć na pięć. Ale w opisie filmu dam ocenę trudności ze względu na fizykę, a to tutaj podbije przypierdolność. No bo tu jest się czego przypierdolić. To nie wygląda wcale podobnie do tego. To jest ewidentnie rysowane po złości. To już lepiej jakby nie było żadnego obrazka. No to pozostaje mi pozapisywać, co widzę na obrazku. Czyli ruch postępowy tego w dół, ruch obrotowy tego zgodnie z zegarem, ruch obrotowy tego przeciwnie do zegara i w ogóle oleję brak ruchu postępowego tutaj, bo to równanie nic nie wniesie. Dobra, liczę przyspieszenie kątowe. To jest moment siły przez moment bezwładności. Moment siły to będzie R N. Moment bezwładności walca. Jedna druga M. Małe m, tak? Tak. R kwadrat. Się trochę skraca. Dwójka idzie do licznika. I mam dwa N przez M R. Teraz spróbujcie sobie, dzieci, odpowiedzieć na pytanie, czy te walce mają te same przyspieszenia kątowe, czy może różne. Możecie nawet sobie zrobić pauzę, bo zaraz będzie spoiler. Na nie działają różne siły, owszem, ale przyspieszenie kątowe zależy tylko od tych sił, które mają niezerowy moment. Więc to, że na ich osi obrotu działają różne siły, bo działają różne siły. Tu jest niezrównoważona siła ciężkości, a tu siła ciężkości jest zrównoważona przez siłę reakcji tych linek czy prętów. Nie ma znaczenia. Liczą się tylko te siły, które mają niezerowy moment, a one są identyczne i mają te same ramiona. Nie ma potrzeby indeksowania tego. Te walce mają to samo przyspieszenie kątowe. To teraz przyjrzę się przyspieszeniu liniowemu tego walca. Druga zasada dynamiki. Znowu.
Wypadkowa działających sił przez masa. Siły, które tu działają, to ciężar w dół, M G, no i w górę N. Naturalnie kolejnym krokiem jest wykorzystanie związku między przyspieszeniem liniowym i kątowym. A jest równe epsilon R. Problem w tym, że jeśli wykorzystam to do rozwiązania zadania, to nie rozwiążę zadania. Wyjdzie źle.
Przy okazji turboważny komunikat. Wymyśliłem coś takiego, żeby dwa trzy dni przed maturą zrobić taką powtórkę. Na niej będzie każdy typ zadania ruszony raz, czyli zrobimy jedno zadanie z rzutu ukośnego, jedno zadanie z siły Lorentza, jedno zadanie z siły elektromotorycznej, jedno zadanie z siły wyporu. No, rozumiecie, o co chodzi. To jest ankieta, dzieci były pytane, czy chcą coś takiego, chcą coś takiego. To może nie będzie trzy razy pięć godzin, to może będzie dwa razy pięć godzin i dzień przed maturą dwie godziny, żeby dzieci odpoczęły. A może zaczniemy nie trzy dni przed maturą, tylko cztery dni przed maturą i wtedy dzień przed maturą zostanie wolny. To jest kwestia do dogadania. Dla patronów będzie za darmo, a dla pozostałych to jeszcze nie wiem, ale wiem, że już wiem, jak pachnie sto złotych. Spieszcie się, bo niedługo skończą się miejsca w progu sześćdziesiąt sześć, a wyższy próg jest wyższy. Cały hajs z Patronite'a pójdzie na odsuwanie katastrofy klimatycznej w czasie, żebyście dzieci mogły jeszcze trochę pocieszyć się życiem. Dobra, wracamy do zadania.
Problem w tym, że jeśli wykorzystam to do rozwiązania zadania, to nie rozwiążę zadania. Wyjdzie źle. To wymaga pewnej poprawki w tym układzie. To jest przyspieszenie, z jakim lina rozwija się z walca. Na przykład z tego walca. Ale z tym samym przyspieszeniem lina rozwija się z tego walca. A to znaczy, że przyspieszenie tego walca względem tego walca to będzie dwa a. To będzie dwa razy coś takiego. Więc jeśli to ma znaczyć przyspieszenie walca, to tu muszę dopisać dwójkę. Teraz jest C. To tutaj to jest to samo, co to tutaj. Przyznaję, że trudno to ogarnąć, jeszcze trudniej w ogóle to zauważyć, ale jak mocno wysilicie neurony, to dacie radę. To jest trochę tak, jakby ciało przyspieszało, to ciało w ruchu postępowym, na bieżni, która również przyspiesza. Więc przyspieszenie ciała względem bieżni dodaje się do przyspieszenia bieżni, a nasza bieżnia, ta linka, po której jedzie niejako ten walec, ona przyspiesza. Rozwija się stąd z przyspieszeniem A. To przyspiesza się względem linki, więc one muszą się dodać. I daję pierwszego łyka kawy. Na razie bez kawy i chyba nic nie skopałem. Niesamowite. W kolejnym kroku za A podstawię to tutaj, za epsilon podstawię to tutaj i jak dobrze pójdzie, to da radę rozwiązać. Jak źle pójdzie, to pewnie jakaś jeszcze fizyka będzie potrzebna. M G odjąć N przez M równa się dwa razy to tutaj.
Razy R. To znakomicie, że R się skraca, bo nie ma go w danych. Co za ulga. Jeszcze ta masa pójdzie się miłować. Przepiszę, co zostało. M G pomniejszone o N będzie równe czterokrotności N. Więc samo M G to pięciokrotność N. Więc N to M G piątych. I to nie jest odpowiedź. Jeszcze nie. Jeszcze o jednej rzeczy muszę pamiętać. Są dwie takie linki. Na obrazku w widoku z boku widzę jedną, ale ten obrazek mi przypomina, że są dwie. Więc ten naciąg rozkłada się na dwie linki. Na te dwa odcinki, ten i ten. A ja mam znaleźć siłę naciągu każdego odcinka z osobna. Więc jeden taki odcinek będzie naciągnięty połową tego, co tu wyszło. No i tyle. I tak to się robi. Za ten film, drogie biedne dzieci, możecie podziękować Bogolom, którzy zechcieli mi patronować. Bez ich wsparcia to już bym dawno pracował w I T i klepał gdzieś jakiś kod. Nie byłoby tych filmów. A skoro o wspieraniu mowa, są jeszcze miejsca w progu pięćdziesiąt, a to jest pierwszy próg, od którego jest dostępny kurs dla patronów. Później dokładnie to samo będzie dostępne w wyższych progach, więc bez paniki, można później. Ale wyższe progi są wyższe. I jest mało miejsc. Więc no.